Autobus socjalny Jelcz zero osiemdziesiąt. Chciał powiedzieć o tym autobusie.
Że jest na podstawie ciężarówki <laughs> zbudowany. To jest ciężarówka z zabudową ee, autobusową.
A ty tam kierujesz tym, a ten?
Star dwieście. Mhm. Ja tym jeżdżę na, na razie.
Jak ci się podoba?
Eee, jest ciekawie.
A kiedy będziesz jechał?
No teraz za pięć minut, cztery.
A będzie można się przejechać?
Będzie można, za cztery minuty jedziemy, będzie można się przejechać. W przyczepie, zapraszam do przyczepy, jest wtedy najfajniej.
Będzie, będą spaliny do środka, ten...
Podobno, jeszcze nie jechałem. Jak otworzysz okno, tak.
Ja tu film kręcę.
Tak, jedziemy jak spokojnie.
Będzie na YouTubie, będzie pan sławny. <laughs> Będą trzy oglądnięcia.
Usiądźcie sobie tu.
Co by można powiedzieć o tej przyczepie? Przyczepa
Ja jestem obok.
prototypowa.
Też was kocham. Jedziemy.
Produkowana w kilku egzemplarzach. Jest ciszej niż ten. Nigdy nie jechałem w przyczepie.
Jedziemy.
Jeszcze czego trzymasz?
Trzęsie podobnie.
Wow. Piętnaście. Wow. Bibi. Dojechaliśmy. Chodź.
Ktoś musi drzwi otworzyć, to tak ten. Nie, nie, no to tu się śmieję. Kurde, powinienem coś powiedzieć o tym A E przyczepie, ale generalnie nic mi nie przychodzi do głowy. No, <laughs> jeździ się całkiem inaczej niż w autobusie. Jak w tym Jelczu zero osiemdziesiąt to nie słychać własnych myśli. To jest całkiem cicho, całkiem przyjemnie. Ja w sumie nie wiem, dlaczego nie można przewozić ludzi w przyczepach. To by było naprawdę fajne rozwiązanie. Mamy na przykład taki kurs szkolny, w którym jedzie kupę ludzi codziennie, ludzi codziennie rano. I na przykład później mamy tych ludzi odwieźć, ale w międzyczasie okazuje się, że kilka kursów robimy pustym autobusem, więc lepiej w tym momencie to odpiąć. Niech to stoi, czeka na pętli, a później wieczorem to zabieramy na zajezdnię i to jest, tak, tak to się robi, nie wiem, czy w Niemczech, czy w Austrii, czy w Szwajcarii. U nas w Polsce nie można, nie można, w Czechach można, widocznie, nie wiem, inne przyczepy mają może, ale Można ludzi wozić taką przyczepą podpiętą do traktora, czy nawet konstruktor nie myślał, że traktor ciąg będzie ciągnął takie rzeczy. Ale jak mamy zestaw, który fabryka wymyśliła, że autobus będzie ciągnął przyczepę, to nie można. Nie rozumiem, naprawdę nie rozumiem. Yy, co można powiedzieć o tym pojeździe? A tak, to jest najciekawsze w tym autobusie.
No.
Nie, przyczepie, przy autobusie, że ten autobus ma <laughs> hamulce, a przyczep...
Autobus ma hydrauliczne hamulce, a przyczepa pneumatyczne, tak. I zgrać to, to graniczy z cudem.
Fajnie się hamuje, to nie?
Jest śmieszne. Nie, przyczepa fajnie bierze, bo przyczepa pierwsza hamuje, więc ładnie bierze.
Bo tu można przestawić, wiesz o tym.
Ale nie przestawię, bo jest dobrze.
Teraz masz wyłączone w ogóle hamulce.
Nie jestem wyłączony.
Tu masz, widzisz, przekreślony miałeś tak.
No.
To jest przekreślony siłownik, znaczy, że ona nie hamuje.
No. A to czemu pod nogą czuję, że hamuje?
Niemożliwe. Hamujesz tylko ten i najlepiej się tak jeździ, bo jak ona jest za lekka, jak ona jest, będzie cięższa, to ona ci ten.
No naprawdę.
Tu masz pierwszy stopień hamowany, jesteś pusty. I ona, zobaczysz teraz, przejedziesz się, zobaczysz jak ci dęba będzie stawać.
Mówisz?
Kurwa, ona jest za lekka, bo jakbyś, wiesz, piachu tam dorzucił, co nie, to byś przełączył i ona by...
Nie, to zostaw tak jak było.
Ja to na, na mi cztery ślady robisz, co nie?
Aha, zdemontowany.
Bo tu nie było kierunkowskazu.
Nie było?
Widzisz, to tak wszystko jest przemyślane. To jest, to jest tak przemyślane, że jest przemyślane. Dobra. Jesteśmy, co by tu, e, w przyczepie. W przyczepie jesteśmy. Tu mamy, jest zamknięte, to tam jest panel sterujący, który posiadał konduktor, mógł zawiadować tym panelem i włączać oświetlenie, piec, bo ta przyczepa była ogrzewana. Miała niezależny układ akumulatorów, miała dwa akumulatory, które, z których oświetlano wnętrze i można było uruchomić piec powietrzny, który znajduje się po lewej stronie pojazdu, więc komfortowy przejazd. Siedzenia to same z autobusem P R sto dziesięć czy tam ciągnikiem, zapewniający wygodną, wygodną, komfortową podróż. Można zasiąść. Niech zasiądę. O, siedzę. Siedzę. Co, co ciekawe, przyczepa była bardziej pojemna niż e, autobus. Autobus z przodu ze względu na to, że no, jest miejsce dla kierowcy, jest miejsce y, na silnik. Y, były te siedzenia pojedyncze lub był właśnie, było ich mniej.
A tutaj nie ma tego wszystkiego. No w sumie to można by było nawet skonstruować z tego wszystkiego autobus przegubowy, ale wtedy to już nie byłoby tak cicho jak w tym autobusie. Co by można było jeszcze tu powiedzieć o tym autobusie? No wykończenie takie typowe jak Jelcz P R sto dziesięć czy P R sto, patent francuski, czyli świetlóweczki, laminaciki i co najważniejsze, wywietrzniki dachowe. Tutaj jak było gorąco, można było sobie włączyć nawiew. Dzięki temu pasażer odczuwał komfort. Komfort podróży, bo wtedy to było najważniejsze. Jak długi jest ten zestaw pojazdów? Zestaw pojazdów, autobus ma osiem metrów, przyczepa też ma osiem metrów, razem ponad szesnaście. Skutkuje tym, że łącznie jest to dłuższe niż yy, Ikarus dwieście osiemdziesiąt czy Ikarus sto sześćdziesiąt P, które były największą konkurencją dla tego pojazdu. No ale pomimo tego, że to jest osiemnaście metrów, no tyle metrów zabiera to formalnie sześćdziesięciu pasażerów, trzydzieści tu w przyczepie i trzydzieści, trzydzieści w ciągniku. W ciągniku, w autobusie. trzydzieści w autobusie i trzydzieści w przyczepie. W sumie nie wiem, co tu można powiedzieć.
Dobra, wystarczy już, bo ten chłop się strasznie męczy. Zapraszamy na kolejne odcinki. Do zobaczenia.